Cześć, witam wszystkich. Jak to czasem w życiu bywa, plany planami, rzeczywistość rzeczywistością, dlatego często mówię zobaczymy. No ale cóż, udało się skleić kadłub Hudsona, jeszcze nie całkiem, no ale przynajmniej tyle Wam teraz przedstawię i pokażę, jak udało się go zmontować. No to cóż, zapraszam na materiał. I oczywiście zapraszam bardzo serdecznie. Przystępujemy zatem do składania kadłuba. No, yy, mogę o tym powiedzieć tyle, że wymagało to pewnego nakładu sił, ale o tym za chwilę. Na początek pokażę Wam montaż przeszkleń. Tutaj trzeba od razu powiedzieć, że jest ich duży zapas. Myślę, że nieprzypadkowo, ale pomaga to właściwie zupełnie bezstresowo wkleić wszystkie okna. Oczywiście po odpowiednim ich obrobieniu. Pasują całkiem dobrze na wcisk. W niektórych miejscach trzeba jednak oszlifować wnęki okienne. No i później, co za chwilę zobaczycie, kiedy już zostały one wszystkie zamontowane na swoich miejscach, przykleiłem je klejem zwykłym Tamiyi, oczywiście bardzo ostrożnie.
No i tutaj właśnie bardzo ostrożnie, dawkując klej bardzo małymi ilościami, wszystkie te okna przykleiłem na swoich miejscach. No i oczywiście na drugiej burcie przebiegało to podobnie. I kiedy ten etap był już za mną, zacząłem składać wnętrze. Tutaj przykleiłem wszystkie wręgi. No, trzeba było tutaj zachować pewną ostrożność. To jest short run. No i pewne rzeczy są na przykład zwyczajnie krzywe, ale ostatecznie wszystko jakoś znalazło się na swoim miejscu. Wyjątkiem była tablica przyrządów, która gdzieś po pierwsze zniknęła, po drugie, jak szybko sprawdziłem, i tak prawdopodobnie nie dałoby się jej zamontować ze względu na szerokość tam, gdzie miała być. No, ale e, nic, to i tak tego elementu praktycznie nie widać. Leżanka w kabinie.
No i tutaj instalacja wszystkiego. Trzeba trochę przyciąć wręgę. No i później trzeba też wyszpachlować górę, górę kadłuba, bo jednak jest pewna deformacja w tym miejscu. Nie wiem, czy to efekt moich działań, czy tak jest po prostu w tym zestawie. No ale ja przynajmniej musiałem tak właśnie zrobić. No i tutaj całość chwycona na cyjanoakryl, przyspieszany oczywiście. Także tak to wygląda. I tutaj szpachlowanie właśnie szpachlą światłoutwardzalną. Jak zwracają uwagę niektórzy, w tym i ja, ona trochę słabo trzyma się plastiku. Trzeba uważać przy szpachlowaniu, ale ja na razie jestem z niej zadowolony i to bardzo. Zobaczę, jak to będzie w przyszłości, no i jak to się będzie dawało w przyszłości nią tutaj operować, czy będą jakieś problemy, czy nie. Ważne jest, że ona praktycznie się nie kurczy i łatwo daje się obrabiać, co oczywiście ułatwia wszelkie prace. No i utwardzanie. No i to tyle na ten moment. Teraz będzie garść zdjęć i oczywiście później będzie moje podsumowanie odcinka.
No i to jest wszystko na dzisiaj. No i zobaczymy, co będzie w przyszłym tygodniu. Pewnie będzie dalsza budowa płatowca. W każdym razie mam nadzieję, że dalsze postępy prac będą. A na razie bardzo Wam dziękuję za uwagę. Bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność tutaj dzisiaj, za wszystkie lajki, kciuki w górę, za wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc, za wszelkie e, okazane wsparcie. No i cóż, do zobaczenia, mam nadzieję, już wkrótce. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!